Halo, halo! Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gwintowych Talii. Dzisiaj przygotowałem dla was upiorki, upiorki KP, talię na mobilizacji, polegająca na kopiowaniu kaedweńskich upiorów. No te karty potrafią wykręcić naprawdę niesamowite value, jeśli przeciwnik nie ma odpowiedzi. A my tych upiorów mamy całkiem nie najmniej, no bo poza dwoma kopiami podstawowymi mamy dwie czarne magie, które też są w stanie stworzyć upiora. I dodatkowo mamy jeszcze Adalię, tak, żeby ewentualnie skopiować upiora, chociaż to zagranie nie jest aż takie częste, jakby się mogło wydawać. Poza tym w tej talii gramy też oblężenie, czyli jest to połączenie upiorów ze scenariuszem. Bardzo ciekawa opcja. Generalnie deck bardzo mocny w długiej rundzie, więc chcielibyśmy długie rundy grać tym deckiem. Mamy też desant oczywiście do wyciągania kluczowych kart. Jest Filipa. Filipa sobie świetnie sprawdza w tym decku z racji, że nie dosyć, że może ustawić jakieś jednostki pod upiory, no to sama ma jeden punkt siły i można, przypominam, upiorami swoje jednostki również targetować po to, żeby te upiory skopiować. Dalej Falibor, podobna sprawa, ustawia upiory plus jest value. Sirocco, opcja kontrolna, Adalia do kopiowania czy to upiorów, czy to łuczników, jeśli potrzebujemy, znaczy jeśli no, chcemy więcej, powiedzmy, pingów, czy też jeśli nie dobierzemy dwóch triggerów do scenariusza, no to zawsze możemy sobie skopiować jakąś maszynę, tak, machinę oblężniczą, czy to balistę, czy to karobalistę. Poza tym Natalis oczywiście do wyciągania desantu, Sheila do ustawiania upiorów, Vincent do ustawiania upiorów. Zresztą większość tutaj kart w decku ustawia właśnie te upiory, to jest nasza główna strategia. Ronwit, który też bardzo przyjemnie działa, w momencie kiedy on wraca na stół, ma jeden punkt siły i można go zjeść właśnie tym upiorem, tam uderzyć. Taki jest zamysł. Czarne magie, tak jak mówiłem, wrzący olej jeden, bo się jeden zmieścił. Dwie karobalisty, dwie balisty, dwóch łuczników, dwóch upiorów. Do tego jako filler dwa razy Straż Radowida i dwa razy Edirnski Rębajło. No i to tyle. Upiory są naprawdę potężne. Ja się dziwię, że ten deck jest stosunkowo mało popularny obecnie, ponieważ wydaje się naprawdę mega mocny, co mam nadzieję uda mi się zaprezentować w tym odcinku. Link do talii znajdziecie oczywiście w opisie, jak zawsze, a tymczasem zobaczmy, czy faktycznie jest taki mocny. Jeśli chodzi o grę numer 1, to zmierzymy się, jak widać, ze Skellige. Gniew Morza. Gniew Morza, który troszkę stracił na popularności od czasu, kiedy dostał nerfika. Ale dalej umiejka jest dosyć dobra, oczywiście.
Jeśli chodzi o mulligan, no to na pewno chcemy mieć jak stworzyć upiory. Dwa upiory z ręki to jest trochę za dużo. Jeden zwykle wystarczy. Wolelibyśmy mieć generalnie czarną magię też, tak po prawdzie. Okej, jest desant. Czarnej magii niestety nie ma, to jest ten problem. No dobrze, spróbujemy sobie jakoś poradzić. Przeciwnik zaczął od Drakaru, ale go nie wzmocnił. Okej, wydaje mi się, że w takim układzie zagramy sobie Rębajło, bo jeśli przeciwnik nie wzmocni Drakaru, to rzucę chyba Vincenta i z niej dobiję Drakar.
A mogliśmy to załatwić po dobroci.
Ten Drakar jest bardzo irytujący, sobie nie mówić. W takim układzie... Rzucę Sirocco. Chciałem generalnie długą rundę. Na Skellige chyba. Bo na Skellige... Znaczy, Skellige zwykle się puszuje, tak? No bo oni mają weteranów, czyli karty, które w R3 są mocniejsze niż w R2 na przykład. Tak jak na przykład właśnie ta wojowniczka i lepiej puszować.
Tak kończą ci, którzy sprzeciwiają się woli Jarla.
Ale mam wrażenie, że mój deck akurat lepiej sobie radzi w długiej niż Skellige.
Możesz mnie nie lubić, ale jestem potrzebny.
Okej, dobra, pozbądźmy się tego statku, on jest zbyt irytujący. Zużyjmy Vincenta. I może fajny byłby na rębacza. No to cóż, czasem trzeba poświęcić coś za coś. Problem jest taki,
Strzała w tyłku czy dwie. Nic by nie.
że nie jesteśmy w stanie tych upiorów za bardzo kopiować naszych. Dalia Włócznika to jest taki też standardowy play. Rzućmy Dalię Włócznika.
Przeznaczenia nie da się oszukać.
Szarżują?
Też może trochę za późno już na to.
Zaraz ich zatrzymamy.
Ale ja chcę tę rundę pierwszą, tak. Możliwe, że lepszym zagraniem było na przykład wyciągnięcie desantem czegoś. Okay. Ajajaj. Jest malusi problem. Jest malusi problem, nie będę ukrywał. Ale chyba po prostu drugi łucznik. I mimo wszystko próbujemy zbić ten drakar.
Wieczny ogień i prostemu łucznikowi pomoże.
No, uderzyliśmy raz w pancerz. To jest trochę smutne, ale...
Przeciwnicy nie współpracują w Gwincie, prawda? To nie jest gra z botami, tylko proladder, przypominam. Przeciwnicy powinni grać dobrze.
Rozsądek jest dla słabych!
Okej, orzeł. To trochę dziwi mnie, że w tę jednostkę. Okej.
Domy spalić! Drzewa wyciąć!
Okej. No to powoduje, że jestem w stanie pozbyć się tego drakaru drugiego. I teraz jeśli przeciwnik spasuje, no to oczywiście desant Ronwida i idziemy na długą trzecią. Przeciwnik może się nie spodziewać scenariusza, bo taka najbardziej internetowa wersja tych upiorów gra bez scenariusza, tylko skokiem, czyli Curse of Corruption, albo jak po polsku to się nazywa? Zakazany rytuał, zdaje się. I Stris czasem grają. A ja tutaj gram ze scenariuszem, tak jak wiecie. Okej, pojawił się rębacz. No to jest czas, aby wrzucić upiora, myślę. Co prawda prawdopodobieństwo, że on przeżyje, jest nikłe. Ale cóż, <laughs> nic na to nie poradzę. Strzelamy w coś. W zasadzie nie ma to znaczenia, w co strzelimy. Strzelimy sobie w najeźdźcę. O, a jednak przeżyje upiór.
Przybywają. Powitamy ich. Oj, powitamy.
Okej, to w takim układzie pozwala nam to skopiować sobie tego upiorka.
Żelazem i ogniem.
Dogramy Straż Rodowida. Mam nadzieję, że nie pomyliłem się w obliczeniach. Powinno wystarczyć, to jest 9.
Zachowam sobie twoją czaszkę. Puchar do miodu jak znalazł.
Oczywiście gramy. Chwila. Policzmy na pewno, bo to jest 9 plus 5 powiedzmy, 14 minus 2, 12. On zyskuje 3, czyli 9. Nie no, wystarczy. Wystarczy, jeśli tak zrobię.
Ten despekt tylko krew zmazać może!
Na spokojnie. Teraz jeszcze łucznikiem będę w stanie ustawić po jego stronie jednostkę. A jeśli... Okej, co tam? Ok.
Jesteśmy teraz w stanie przejść na rundę trzecią. Problem jest taki, że straciliśmy dwa triggery scenariusza. To może być problemem. Aczkolwiek jeden zawsze będziemy w stanie wyciągnąć... Jeden zawsze będziemy w stanie wyciągnąć desantem. Więc potrzebujemy dobrać jedną z dwóch maszyn i scenariusz. Będzie dobrze. I nasze goldy. Okej. Strzał za 5 też jest spoko na Haralda. Ale wydaje mi się, że w pierwszej... Okej, upiór. W pierwszej kolejności powinienem się skupić na dobraniu scenariusza. Ale czarna magia też jest kluczowa, myślę. Okej. Zostawmy na razie tak. Oczywiście pas. Tutaj nie możemy inaczej.
Synów zabić!
Też jest fajne to, że Gniew Morza może strzelać w tego Ronwida, którego ja będę przyzywał wielokrotnie. I Ronwid może kilka obrażeń na siebie przyjąć, jak dobrze pójdzie. Okej, jest jedna maszyna. Tylko pytanie, czy dobiorę scenariusz, bo jak nie dobiorę scenariusza, to ta jedna maszyna jest bezużyteczna w zasadzie. Okej, to zmuliganuję ją. No niestety nie ma. Nie ma oblężenia. No to boli, ale bywa. Okej, totem. Przeciwnik wystawił się na Filipę. Filipa bardzo ładnie sobie radzi z totemem, jak widać. No dobra, w takim razie z desantu prawdopodobnie wyciągniemy, nie wiem, Straż Radowida. Przedostatnią kartę na przykład. Albo balistę w sumie.
Wszyscy do broni! Płyniemy, walczymy, grabimy.
Okej. To jest troszkę problem.
Pełen...
Więc wydaje mi się, że powinienem ustawić czarną magię. Powinienem ustawić czarną magię tutaj
Za barona!
w ten sposób. Mhm. Rębacz no jest irytujący. Nie mamy co z nim zrobić. No ale musimy liczyć na to, że upiory wystarczą. Okay. Deszczyk. Mhm.
Okay.
Dla najpiękniejszej panny 100 rycerskich pojedynków starczy.
Upiór. Kopiujemy upiora. Hemdall. Skjordal. Może nam zabraknąć value niestety. Gdybyśmy mieli scenariusz, byłoby dużo, dużo lepiej. Zresztą <laughs> nie trudno się domyślić. Byłoby dużo, dużo lepiej. Może też nie, że niepotrzebnie raszowałem zbijanie tego Haralda. Nie jestem pewien. Okej. O, chyba zabraknie nam value po prostu.
Po moim zimnym trupie.
A to się zanosi. O. No cóż. No cóż. Zostaliśmy zeskomegalulowani. Ale też ciągle będę zdania, że gdybym miał scenariusz, to bym wygrał. Jak ten scenariusz zrobiłby naprawdę gigantyczne punkty. A tak to co? Pozostaje nam zrobić... Też w sumie to było bez sensu. Lepiej było wziąć Straż Radowida, zdaje się. Ale i tak by nam zabrakło. Już po ptakach. No niestety przegrywamy, ale zrzućmy winę na niedobranie scenariusza i przejdźmy do gry numer 2, w której dobierzemy ten scenariusz. A przyjdzie nam się zmierzyć ze ścianą tarcz w drugiej grze. No, ze ścianą tarcz też łatwo nie będzie. Bo nie jestem przekonany, czy w długiej rundzie jestem w stanie sobie poradzić. Na pewno zaletą tego matchupu jest to, że przeciwnik gra w wersję Devotion, tak? Czyli odpowiedzi na scenariusz mieć nie będzie. To jest dobre. Też mamy czarną magię tym razem w R1. Co również jest przyjemne. Mamy dostęp do Ronwida. Dwóch łuczników. Wymienię balisty na razie. Wymienię Straż Radowida. Jest Ronwid w ogóle z ręki. Przyjemnie. O, przeciwnik zaczyna. Może być problem z wygraniem rundy pierwszej. Chociaż jak on rzuci fregatę, nam się uda utrzymać upiora na stole.
Na audiencję?
Powinno być dosyć prosto z kopiowaniem tych upiorów, pod warunkiem, że przeciwnik oczywiście nie zniszczy tego upiora.
Takie mrowie ludzi, że celować nie trzeba.
Będziemy mieć zawsze ping w tego tokena, co tworzy fregata. Będziemy mogli kopiować te upiorki bez problemu. Okay, to oczywiście pingnąłem, żeby nie było tego pancerza.
Wow, nie ma fregaty. Od razu. Ciekawa sprawa. No dobra, to w takim układzie nie ma co czekać i po prostu lecimy z upiorem. Pytanie, czy przeciwnik będzie miał odpowiedź? Jeśli nie będzie miał odpowiedzi, to jesteśmy w bardzo, ale to bardzo dobrej sytuacji. Jeśli będzie miał odpowiedź, to należy się zastanowić, czy nie warto drugiego upiora wyciągnąć Natalisem.
Temeria nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa.
I Anna. Okej. Ciekawe, ciekawe. Dorzucę drugiego łucznika, to jest trochę wolne. Mam wrażenie, że lepiej Rębajło dorzucić. Rębajło też nie jest najszybszy, ale niech będzie. Kopiujemy upiorki. Być może przeciwnik chce uciec z tej rundy jak najszybciej. To zbijemy oczywiście. Nie będziemy się tutaj wahać. Pytanie, czy ja nie chcę użyć Filipy? Filipa wchodzi za 11. Pełne value się, chociaż też jest to ryzyko zawsze. Filipą, prawda? Ale ja zaryzykuję. Znaczy, zaryzykuję. Zagram w ten sposób.
Synel Heli Herardanej Hun.
Okej, no dosyć... Znaczy, mogło być lepiej, tak? <laughs> Mogło być lepiej. Też nie jestem do końca pewny, czy warto strzelać, ale strzelę. Mogło wyjść troszkę lepiej. Być może zużycie Filipy nie było dobrym pomysłem.
Korbut!
Później mogłaby się przydać.
<laughs> Tam jakiś elficki wymysł.
No dobra, było minęło, nie rozpamiętujmy. Z Natalisa mogę też wyciągnąć zawsze strzały za 5. Chyba warto to zrobić. By pozbyć się Anny.
Czarne chmury zebrały się nad Temerią.
Doda, nie wyciągnięcie desantu wygląda na błąd. Ale mam wrażenie, że zabicie tej Anny jest na tyle cenne, że można uzasadnić nie wyciąganie desantu. Zresztą nie jestem ogólnie fanem tego, tak? W sytuacji, gdy nie mamy desantu na ręce i zużywasz Natalisa na coś innego, nie jest fajnie, ale jeśli dzięki temu zyskuję wygrywanie na równych kartach, no to powiedzmy, że jestem zadowolony.
Marnuje się w wojsku.
Jeszcze takiego obrotu sprawy. Rzućmy Sheilę.
Polityka mnie nie interesuje.
Pozbywamy się werblisty. Kopiujemy dalej upiory. I tak jak widzicie, jeśli przeciwnik nie ma odpowiedzi na upiory, to one potrafią wygrywać i kierować rundy po całości. Jak wygramy na równych, to będzie bardzo dobrze. <laughs> To wiadomo. Wygrywanie na równych kartach w gwincie zawsze jest dobre. Okej, no nie rzuciłem Ronwida w tej rundzie, ale nie szkodzi, że nadrobię to rzucając go w rundzie drugiej. No bo raczej w tym matchupie nie ma sensu brać przewagi karty w takiej sytuacji, kiedy mogę wypuszować go, no bo spodziewamy się, że przeciwnik gra obrońca, Wysogota i takie tam. Więc jak się uda nam wyciągnąć chociaż troszkę przeciwnika, to będzie spoko. Szukamy desantu przede wszystkim. Szukamy desantu. Desant byłby bardzo pożądany. Niestety nie ma. To jest przykre. Rzućmy łucznika. Po prostu na start. Zagramy sobie w tej rundzie Ronwida, łucznika, Upiora, Vincenta prawdopodobnie. A Sirocco, Oblężenie i Falibora zostawię. Taki jest wstępny plan.
Szarżują? Zaraz ich zatrzymamy.
Mógłbym też w sumie skopiować łucznika na starcie rundy. To też może być niegłupie. Szczerze powiedziawszy. Bo też pamiętajcie, że nie trzeba upiorów kopiować tą mobilizacją. I tak nie jestem pewny, czy to jest dobry pomysł. Ale zrobię to.
Wieczny ogień i prostemu łucznikowi pomoże.
Zobaczymy, co się stanie. No, Unsafe, tak jak się spodziewałem. No ja wygrałem na równych kartach, tak? Więc jakby nie jest to dla mnie aż tak straszne. Więc jak on zrzuci Unsase'a, Viraxasa, to tylko się ucieszę. Jakby nie miał tego Unsase'a, uuu, to by dopiero było. To by dopiero było. Okej, lecimy Vincent.
Paskudna sprawa.
I oczywiście pozbywamy się stateczku. Bardzo ładnie. Ronwid. Trochę nietypowo. Zwykle Ronwida rzucamy o wiele szybciej. Ale nie tym razem.
Mnie dwa razy nie trzeba prosić.
Okej. Można by rzucić Sirocco. Niby. Nie wiem, czy chcę.
Też mogę to po prostu zignorować. Mam wrażenie, że to jest lepszy pomysł.
Ten despekt tylko krew zmazać może.
Zignorowanie to lepszy pomysł w tej sytuacji. Mogłem też użyć tego ładunku, ale to by dało przeciwnikowi jasny sygnał, że chce spasować.
Kolejna bitwa, kolejny przypis w kronikach.
Okay. Weźmy pod uwagę, że teraz przeciwnik nie przebił, więc jak ja teraz spasuję, to zachowuję Sirocco na Seltkirka z tarczą, który będzie w następnej rundzie i będę miał przewagę karty, nie? No da, przeciwnik ma dwa ładunki dowódcy, ale wydaje mi się, że jest bardzo dobry pas. Przewaga karty nadrabia to. Też nie muszę się już martwić właśnie o Wysogotę, nie muszę się martwić o obrońcę, nie muszę się martwić o Anseisa, więc zostaje Baron, jeśli gra wersją z Baronem, Seltkirk, Viraxas. Też dwa desanty już były rzucone z jego strony. Także jest dobrze. Potrzebujemy tylko dwóch triggerów. Okej. W takiej sytuacji Adalia może nam posłużyć za drugi trigger scenariusza, bo możemy skopiować Karobalistę oczywiście. Chyba nawet to zrobię. No też balista jest słabsza niż karobalista. Więc mulliganuję to. No i mamy perfekcyjną rękę. Przewagę karty, podwójne ostatnie słowo.
Gdzieś miałem jeszcze
Baron do tyłu. Baron nie robi nic praktycznie w tym deku. Bo ja nie mam wzmocnionych kart. W większości przypadków. Rzucimy oczywiście oblężenie. A Sirocco oczywiście na Seltkirka. Albo na Viraxasa. No zobaczymy, jak przeciwnik rzuci. Tak właśnie chcemy, żeby te gry wyglądały.
Ojciec nie żyje, najdroższy.
Wow. Okej, no to na Ildiko w takim razie jednak. Jednak na Ildiko. <laughs> To było 12 value. Worth. Okej, dopiero teraz. O! Przeciwnik zdecydował się na strzał za 5. Oczyścił mi scenariusz. Hehehe.
Są rzeczy, o których nawet wiedzący się nie śni.
Ja wrzucam karobalistę. Pojawia się taran. No i raczej będzie easy giereczka. Też jeszcze tutaj <laughs> zaraz będziemy mieć bombardowanie przeciwnika. Ściana tarcz nie taka mocna. Da się ją ograć. A tutaj duża zasługa tego, jak zagraliśmy w rundzie pierwszej, prawda? Okej, zróbmy bombardowanie najpierw.
No już nie musimy ustawiać czarnej magii, po prostu zbijmy mu jednostkę. Nie ma to większego znaczenia, no to jest czysta dominacja. No i przeciwnik się poddaje, także no, tak to miało wyglądać. Tak samo w grze numer 1 tak to miało wyglądać, tylko że nie dobraliśmy scenariusza. Dobra, tak jak widzicie, deck mocny, mi się gra nim bardzo przyjemnie, także polecam, jeśli ktoś chce grać upiorki. Polecam tę wersję ze scenariuszem. No jest z nią jedynie taki problem, że nie ma dociągarki scenariusza, tak, bo nie gramy tutaj o Oneiromancji i jak nie dobierzemy, no to często powoduje to przykrą porażkę, ale ogólnie polecam. I tyle. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, nie zapomnijcie wpaść na stream. Do zobaczenia w następnych materiałach. Pa, pa!